Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego zimowego poranka w roku 1978. Nie budzą cię żadne elektroniczne dźwięki, ani telefon, ani budzik cyfrowy. Jedynie stary, mechaniczny budzik, który tyka głośno na nocnym stoliku, obok łóżka, które dzielisz z młodszym rodzeństwem. Twoja mama już od godziny stoi w kolejce po chleb. Kolejki to coś normalnego. Stoisz w nich po wszystko, po mięso, po cukier, po pomarańcze na święta, a czasem nawet po papier toaletowy. Dziś jest czwartek, więc być może uda się kupić świeże bułki w piekarni, ale tylko być może. Wstajesz z łóżka i stopy dotykają zimnej podłogi. Centralne ogrzewanie w waszym bloku działa nieregularnie, a zimą temperatura w mieszkaniu często spada poniżej 18 stopni. Wkładasz na siebie grube skarpety i ciepły sweter, który mama uszyła sama na maszynie Singer. Wszystkie dzieci w okolicy mają podobne swetry. Wzory są proste, ale ciepłe i wytrzymałe. W kuchni czeka na ciebie tata, który już skończył swoją poranną kawę zbożową. Prawdziwej kawy nie ma w sklepach, więc pije się zastępnik z żyta i cykorii. Smakuje gorzko, ale dorośli przyzwyczaili się do tego. Ty dostajesz gorące kakao. To luksus, bo kakao bywa w sklepach sporadycznie. Jedz szybko, bo spóźnisz się do szkoły, mówi tata, wskazując na talerz z dwoma kromkami chleba, posmarowanymi margaryną i posypanymi cukrem. Masła nie ma w domu od tygodnia. W radiu leci audycja Trzy życzenia, gdzie ludzie mogą zażyczyć sobie piosenek dla swoich bliskich. Głos spikera jest ciepły i znajomy. Słyszysz go codziennie. Ubierasz się w szkolny uniform. Granatową spódnicę lub spodnie, białą koszulę i czerwoną chustkę pionierską, którą wiążesz pod kołnierzykiem. Chustka to symbol przynależności do Związku Harcerstwa Polskiego. Wszyscy uczniowie muszą ją nosić. Na początku czułeś się z nią dumnie, ale teraz to już tylko część codziennej rutyny. Wychodzisz z bloku i idziesz przez osiedle do szkoły. Budynki są identyczne, wielkie szare prostokąty z małymi oknami. Między nimi ciągną się ścieżki wydeptane przez mieszkańców, bo planowana zieleń często nie została zasadzona lub zmarła. Mijasz sklep spożywczy, przed którym już ustawiła się kolejka. Ludzie stoją cierpliwie owinięci w grube płaszcze, wymieniając się informacjami o tym, gdzie można kupić coś dobrego.
Pierwsze lekcje to matematyka i język polski. Uczysz się pisać stalówką. Długopisów prawie nie ma w sklepach, a te, które są, kosztują bardzo dużo. Często atrament się rozlewa i plami zeszyt. Nauczycielka mówi wam o Januszu Korczaku i jego miłości do dzieci. To jedna z niewielu lekcji, gdzie możesz poczuć prawdziwe emocje, bo historia jest piękna i wzruszająca. Potem jest lekcja historii. Uczysz się o walce klas i o tym, jak robotnicy walczyli o swoje prawa. Nauczyciel opowiada o hitlerowskich Niemczech i o tym, jak Związek Radziecki wyzwolił Polskę. Słuchasz, ale czasem masz wrażenie, że coś nie gra. Dziadek opowiadał ci kiedyś inną wersję wydarzeń, ale szeptem i tylko wtedy, gdy nikt obcy nie słuchał. W czasie przerwy idziesz z kolegami na podwórko. Bawicie się w państwa. Jedna grupa to Polska, druga to kapitalistyczne kraje. Zawsze wygrywają ci, którzy grają Polskę, bo tak musi być. To dziwna zabawa, ale wszyscy ją znają. Czasem ktoś przynosi do szkoły gumę do żucia z Peweksu, sklepu, gdzie można kupić zachodnie towary za dolary. To prawdziwy skarb. Dzielicie ją na małe kawałki, żeby starczyło dla wszystkich. Po lekcjach wracasz do domu. W sklepie mięsnym wisi kartka „Nie ma kiełbasy”. Takie kartki wiszą często. Czasem jest napisane „Nie ma masła”, czasem „Nie ma sera”. Ludzie już się przyzwyczaili i nawet żartują, a co dziś nie ma. W domu czeka na ciebie mama z radosną nowiną. Udało jej się kupić pomarańcze. To prawdziwe wydarzenie, bo pomarańcze pojawiają się w sklepach tylko przed świętami. Będzie je racjonować przez następne 2 tygodnie. Jedna pomarańcza na dziecko raz na tydzień. Odrabiasz lekcje przy kuchennym stole, bo w mieszkaniu nie ma osobnego pokoju do nauki. Światło jest słabe, żarówka ma tylko 40 watów, bo mocniejsze są trudne do dostania. Matematyka przychodzi ci łatwo, ale przy zadaniu domowym z języka polskiego musisz uważać. Masz napisać wypracowanie na temat dlaczego kocham nasz ustrój socjalistyczny. To nie jest łatwe, bo nie do końca wiesz, co to znaczy, ale wiesz, jakich słów się oczekuje. Po odrobieniu lekcji spotykasz się z przyjaciółmi na podwórku. Grasz w klasy narysowane kredą na asfalcie, skaczecie przez gumę naciągniętą między dwoma drzewami, albo grasz w piłkę skórzaną, ciężką i twardą. Gdy się ściemnia, wszyscy musicie wracać do domu. Nie ma latarni na osiedlu, a rodzice się martwią.
Wieczorem cała rodzina zbiera się przed telewizorem Neptun. Jest tylko jeden program. O 19:30 zaczynają się wiadomości i cała rodzina siada do oglądania. Prezenter opowiada o sukcesach polskiego przemysłu, o rekordowych zbiorach ziarna i o tym, jak to kraje kapitalistyczne borykają się z kryzysem. Po wiadomościach jest czasem film radziecki o wojnie lub bajka, ale często program się kończy i zostaje tylko szumiący ekran. Tata czasem łapie na radiu zachodnią stację, Radio Wolna Europa lub BBC. Robi to bardzo cicho i tylko wtedy, gdy jesteś sam z nim w pokoju. Słuchasz muzyki, której nigdzie indziej nie usłyszysz. The Beatles, ABBA, Queen. Te dźwięki wydają się pochodzić z innego świata. Tata mówi ci, żebyś nikomu o tym nie opowiadał. Nawet najlepszym kolegom w szkole. Zasypiasz w pokoju, który dzielisz z rodzeństwem, słuchając, jak za ścianą sąsiedzi rozmawiają o tym, czy uda im się dostać przydział na nowe mieszkanie. Kolejka na mieszkanie to kolejka na lata. Niektórzy czekają po 10-15 lat. Śnisz o wakacjach nad Bałtykiem, o zamku z piasku, o lodach, które kupiłeś za 10 złotych w nadmorskiej budce. To były najszczęśliwsze 2 tygodnie w roku, gdy cała rodzina mogła wyjechać na urlop finansowany przez zakład pracy taty. Pamiętasz smak morskiej bryzy i uczucie wolności, gdy mogłeś biegać po plaży bez ograniczeń. Następnego dnia będzie podobnie. Wstaniesz, mama znów pójdzie do kolejki, ty pójdziesz do szkoły z czerwoną chustką pod szyją. Ale każdy dzień niesie też małe radości. Może dziś w sklepie będzie mleko w proszku, może sąsiadka podzieli się cukierkami, które przysłała jej siostra z Ameryki, może w radiu puszczą twoją ulubioną polską piosenkę. Żyjesz w świecie, gdzie wszystko jest przewidywalne, ale jednocześnie niepewne. Wiesz, że będziesz chodził do tej samej szkoły, że tata będzie pracował w tej samej fabryce, że rodzina będzie mieszkała w tym samym bloku przez wiele lat. Ale nie wiesz, czy jutro będzie chleb w sklepie, czy uda się kupić nowe buty przed zimą, czy w telewizji pokażą coś ciekawego. To jest twoje dzieciństwo w PRL. Świat szarych bloków i kolejek, ale też świat, gdzie sąsiedzi się znają, gdzie dzieci bawią się na podwórkach do późna, gdzie każda mała radość, jak pomarańcza czy nowa książka, jest prawdziwym świętem. Rodzice bardzo rzadko narzekają przy dzieciach. Mają nadzieję, że kiedyś będzie lepiej, że system się zmieni na korzyść. Czasem słyszysz, jak rozmawiają wieczorem półszeptem O rzeczach, których nie rozumiesz. O tym, że ktoś wyjechał na stałe do Ameryki. O tym, że w fabryce zwolnili kogoś za niewłaściwe poglądy. O tym, że może kiedyś będzie można swobodnie podróżować po świecie. W szkole uczysz się rosyjskiego, chociaż nikt tego języka nie lubi. To obowiązkowy przedmiot, ale wszyscy wiedzą, że to nie z miłości do kultury rosyjskiej. Nauczycielka rosyjskiego jest miła, ale widać, że sama nie do końca wierzy w to, czego uczy. Czasem, gdy nikt nie słucha, opowiada o rosyjskich bajkach i legendach, które są naprawdę piękne. Marzysz o rzeczach, które wydają się nieosiągalne, o podróży do Paryża, o własnym rowerze nieużywanym, o prawdziwych czekoladkach z zachodu, nie o tych polskich, które są dostępne tylko w święta. Ale marzysz też o prostych rzeczach, o tym, żeby w sklepie była zawsze świeża bułka, żeby można było kupić banany nie tylko przed Wielkanocą. Twoi rodzice uczą cię szacunku do starszych, pracowitości i solidarności z innymi. Mówią, że najważniejsze są ludzie, nie rzeczy. I rzeczywiście w waszym świecie relacje międzyludzkie są bardzo ważne. Sąsiedzi pomagają sobie nawzajem, dzielą się tym, co mają, opiekują się dziećmi innych, gdy trzeba. Wspólnota jest prawdziwa, bo wszyscy są w podobnej sytuacji. W niedzielę chodzisz z rodziną do kościoła. To jeden z niewielu miejsc, gdzie można poczuć się naprawdę wolnym. Ksiądz czasem mówi rzeczy, które wydają się kierowane przeciwko temu, czego uczą w szkole, ale robi to tak ostrożnie, że tylko dorośli rozumieją prawdziwe przesłanie. Dla ciebie Kościół to miejsce spokoju, gdzie można pomyśleć o czymś więcej niż codzienne problemy. Po mszy rodzina idzie na spacer po mieście. Centrum jest pełne ludzi. To jedyna rozrywka, jaką sobie mogą pozwolić. Oglądasz wystawy sklepowe, gdzie eksponowane są rzeczy, których często nie można kupić. To jak muzeum marzeń. Czasem zatrzymujecie się przed sklepem jubilerskim, gdzie w gablocie leżą piękne zegarki i pierścionki. Rodzice patrzą na nie z tęsknotą, ale wiedzą, że są poza ich zasięgiem. Wracając do domu, mijasz plac budowy nowego osiedla. Wszędzie stoją dźwigi i betoniarki. Nowe bloki rosną jak grzyby po deszczu. To znak, że państwo dba o obywateli, że każdy będzie miał dach nad głową, ale mieszkania w tych blokach to też marzenie dla wielu rodzin, które czekają na przydział latami.
W domu czekają na ciebie książki z biblioteki. Biblioteka to miejsce magiczne. Tam można wypożyczyć książki z całego świata, przeczytać tłumaczenia zachodnich autorów, zanurzyć się w baśniach i przygodach. Bibliotekarka to twoja przyjaciółka, zawsze ma dla ciebie coś ciekawego, zawsze służy radą. Książki to okno na świat, który wydaje się nieskończenie większy niż twoje osiedle. Czytasz Kubusia Puchatka w polskim tłumaczeniu i marzysz o stumilowym lesie. Albo zanurzasz się w przygodach Tomka Sawyera i wyobrażasz sobie życie nad Mississippi. Te historie są jak magia, przenoszą cię w miejsca, gdzie wszystko wydaje się możliwe, gdzie dzieci mają prawdziwe przygody, gdzie można swobodnie wędrować i odkrywać świat. Czasem w telewizji pokazują filmy zachodnie, głównie te, które nie są postrzegane jako zagrożenie dla systemu. Uwielbiasz oglądać filmy o Winnetou i Old Shatterhandu. Te westernowe przygody rozpalają twoją wyobraźnię. Po takich filmach bawisz się z kolegami w Indian i kowbojów na osiedlowym placu zabaw, który składa się z dwóch huśtawek i jednej zjeżdżalni. Wiosną i latem życie staje się łatwiejsze. Można spędzać całe dni na dworze, eksplorować okoliczne lasy i łąki, budować szałasy z gałęzi i starych desek. Natura jest darmowa i dostępna dla wszystkich. Zbierasz jagody i grzyby z rodzicami, uczysz się rozpoznawać ślady zwierząt, obserwujesz ptaki. To są prawdziwe przygody, które nie kosztują ani złotówki. W szkole organizowane są wycieczki, głównie do miejsc związanych z historią Polski i walką z faszyzmem. Zwiedzasz Muzeum Auschwitz-Birkenau, Westerplatte, miejsca pamięci narodowej. Te wycieczki są darmowe i bardzo ważne. Uczą szacunku dla historii i tego, jak cenne jest życie w pokoju. Czasem udaje się rodzinie zorganizować wyjazd na Zieloną Szkołę. Obóz dla dzieci organizowany przez szkołę. Do tydzień pełen przygód. Gry terenowe, ogniska, śpiewy przy gitarze, nowe przyjaźnie. Jedzenie jest proste. Chleb z margaryną, gorąca zupa, kiełbasa z konserw, ale atmosfera jest fantastyczna. Czujesz się wolny i szczęśliwy. Jesienią pomagasz rodzicom w robieniu przetworów na zimę. To konieczność. W sklepach zimą nie ma świeżych warzyw i owoców. Razem robicie kompot z jabłek, kisicie kapustę, suszycie grzyby. To ciężka praca, ale ma w sobie coś pięknego. Łączy całą rodzinę, uczy cierpliwości i planowania. Gdy zachorujesz, mama robi ci herbatę z maliną i okrywa starym, ciepłym kocem. Lekarz przychodzi do domu. To jeszcze możliwe w tamtych czasach. Służba zdrowia jest darmowa, ale lekarstwa często trzeba załatwiać przez znajomych albo kupować w aptece za granicą.
Marzysz o dżinsach Levi's, o butach Adidas, o Walkmanach Sony, które widzisz w zachodnich czasopismach. Te rzeczy wydają się pochodzić z innej planety. Czasem ktoś z rodziny otrzymuje paczkę z Ameryki od emigrantów. To prawdziwe wydarzenie. Cała rodzina gromadzi się, żeby zobaczyć cuda z zachodu. Czekoladki, które rozpływają się w ustach, kolorowe długopisy, małe zabawki. Ale marzysz też o prostych rzeczach. O tym, żeby mama nie musiała stać w kolejkach, żeby tata mógł kupić samochód, na który czeka już piąty rok, żeby w telewizji było więcej programów dla dzieci, żeby można było swobodnie podróżować do innych krajów. Twoje dzieciństwo to mieszanka ograniczeń i prostych radości. Uczysz się cierpliwości, wszystko wymaga czekania. Uczysz się wdzięczności, każda mała przyjemność jest prawdziwym skarbem. Uczysz się kreatywności, gdy nie ma gotowych zabawek, musisz wymyślać zabawy sam. Wieczorami, gdy rodzice myślą, że śpisz, słyszysz ich rozmowy o przyszłości. Mówią o nadziei, że kiedyś będzie lepiej, że może ich dzieci będą mogły zobaczyć świat, że może będą mogły wybierać, co chcą robić w życiu. Ta nadzieja jest jak małe światełko w ciemnościach. Twoje dzieciństwo w PRL to świat pełen paradoksów. Z jednej strony ograniczenia, kolejki, szarość codzienności, z drugiej strony poczucie bezpieczeństwa, że państwo zadba o podstawowe potrzeby, że każdy ma prawo do pracy, mieszkania, edukacji i opieki zdrowotnej. To świat, gdzie nierówności społeczne są mniejsze, gdzie dyrektor fabryki mieszka w podobnym bloku jak zwykły robotnik. To też świat szczególnej solidarności. Gdy w sklepie pojawia się coś rzadkiego, dobra kiełbasa, świeże owoce, ładne buty, ludzie informują o tym znajomych. Dzieli się nie tylko dobrami materialnymi, ale też informacjami. Słyszałam, że w domu towarowym będą płaszcze. Taka informacja była warta więcej niż pieniądze. Uczysz się też szczególnego rodzaju humoru, ironii, która pomaga przetrwać codzienną frustrację. Dowcipy o kolejkach, o pustych półkach sklepowych, o absurdach biurokracji stają się sposobem na radzenie sobie z rzeczywistością. Ludzie śmieją się ze swojej sytuacji, bo śmiech to jedna z niewielu rzeczy, których nikt nie może im zabrać. Czasem zastanawiasz się nad tym, jak wygląda życie dzieci w innych krajach. Czy one też stoją w kolejkach? Czy mają więcej zabawek? Czy mogą podróżować, gdzie chcą? Te pytania pozostają bez odpowiedzi, ale budzą twoją ciekawość świata. W zimowe wieczory, gdy za oknem szaleje śnieżyca, cała rodzina gromadzi się w kuchni, najcieplejszym pokoju w mieszkaniu. Tata opowiada historię ze swojego dzieciństwa, mama szyje albo ceruje ubrania, a ty i rodzeństwo rysujecie lub układacie puzzle. To są najpiękniejsze chwile, pełne ciepła, bliskości, poczucia, że rodzina jest najważniejsza.
Zasypiasz tego wieczoru, myśląc o jutrzejszym dniu. Może mama znajdzie w sklepie coś dobrego na obiad. Może w szkole nauczyciel opowie ciekawą historię. Może kolega przyniesie nową kolekcję naklejek, którą można wymieniać. A może, i to jest największe marzenie, może kiedyś będziesz mógł zobaczyć prawdziwy zachodni film w kinie, nie tylko te radzieckie o wojnie. To jest twój świat. Świat ograniczeń, ale też świat, gdzie małe rzeczy mają wielką wartość, gdzie rodzina trzyma się mocno razem, gdzie uczysz się, że szczęście nie zależy od tego, ile masz, ale od tego, jak bardzo potrafisz docenić to, co masz. Wyobraź sobie ten świat, świat twojego dzieciństwa w Polsce Ludowej. Świat trudny, ale też pełen ludzkich wartości, które zostały z tobą na całe życie. To już koniec naszej dzisiejszej opowieści. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca tej podróży w czasie. Jeśli chcesz, aby opowieści pojawiały się częściej, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych historii. Łapka w górę oraz komentarz to zawsze znak, że temat był dla Ciebie ciekawy. Do usłyszenia w następnym odcinku.